Knipex to największy na świecie producent profesjonalnych narzędzi szczypcowych i narzędzi do obróbki kabli. Od ponad 130 lat firma specjalizuje się tylko i wyłącznie w produkcji profesjonalnych szczypiec, czym zdobyła sobie uznanie wśród profesjonalistów i fachowców na całym świecie. Jednym z najpopularniejszych modeli produkowanych przez firmę Knipex są szczypce do rur typu Cobra. Cobra to tak naprawdę cała rodzina produktów. Mamy tutaj szczypce o wielkości zarówno 125 mm i zakresie około 1 cala, jak i szczypce o długości 150, 180, 250, 300, 400, a nawet 560 mm o zakresie 4,5 cala, czyli około 120 mm. Co spowodowało jednak, że szczypce Cobra stały się tak popularne? Przede wszystkim kilka unikalnych i bardzo ważnych, przydatnych dla użytkownika cech. Takich jak na przykład bardzo szybka regulacja. W tradycyjnym modelu, w tradycyjnych szczypcach do rur regulacja wymaga od użytkownika odrobiny praktyki i doświadczenia. Szczypce tradycyjne regulujemy zazwyczaj przed przyłożeniem ich do chwytanego elementu poprzez przestawienie złącza. Wymaga to praktyki, aby uzyskać określony zakres. Również po zdjęciu narzędzia z chwytanego elementu szczypce najczęściej rozregulowują się, wracają do pozycji wyjściowej, co wymaga ponownej regulacji, jeśli chcemy chwycić ten sam element. Również w przypadku klucza do rur regulacja nakrętką wymaga od użytkownika z praktyki i wprawy po to, aby ustalić na szczękach żądany zakres. Inaczej w przypadku kobry. Cobra dzięki konstrukcji zamka oraz przyciskowi umożliwia nam przyłożenie, po naciśnięciu przycisku umożliwia nam przyłożenie szczęk do chwytanego elementu, zwolnienie blokady, zwolnienie przycisku i ustawienie żądanego zakresu, zażądanego rozmiaru, jaki chcemy uzyskać, chwytając na przykład element złączny lub rurę. Kolejną ważną cechą jest konstrukcja zębów i szczęk i cecha z nią związana, mianowicie samozaciskanie się na chwytanym przedmiocie. Wystarczy bowiem, iż ustawimy kobrę na elemencie, który chcemy chwytać i przyłożymy siłę do górnej rękojeści. Cobra blokuje się, szczypce blokują się samoczynnie na chwytanym przedmiocie i nie wymagają od użytkownika zaciskania, chwytania dłoni samego narzędzia. Nie musimy zatem ściskać szczypiec po to, aby nimi pracować, ale wystarczy, że przykładamy siłę i naciskamy na szczypce w kierunku obrotu, a one blokują się automatycznie.
Kolejną ważną cechą jest budowa narzędzia. Szczypce Cobra wykorzystują złącze wsuwkowe. Polega to na tym, iż jeden z elementów, jedna z części narzędzia przełożona jest przez drugą. Dzięki temu uzyskujemy równoległą prowadnicę, a tego typu konstrukcja umożliwia nam przenoszenie bardzo dużej siły bez ryzyka deformacji i odkształcania narzędzia podczas pracy. Tego typu rozwiązanie, nawet przy maksymalnej pracy, maksymalnej sile, jaką możemy tym narzędziem zastosować, pozostaje równoległe i szczęki nie odkształcają się. Zęby. Cobra ma zęby o twardości około 61 HRc, co umożliwia nam chwytanie nie tylko rur, elementów instalacyjnych typu śrumunki, nakrętki, ale również elementy złączne, a także takie rzeczy jak drążki w samochodach, w układach kierowniczych samochodów, do czego zresztą Cobra bardzo często jest wykorzystywana. Co do bezpieczeństwa. Konstrukcja rękojeści umożliwia swobodne operowanie dłońmi bez ryzyka przyskrzynienia, przyciśnięcia palcy. A zatem po zamknięciu narzędzia, nawet w maksymalnym, w minimalnym zakresie, pozostaje szczelina, dzięki której swobodnie operować możemy dłonią i palcami. Zakres. Przy swoim rozmiarze 250 mm Cobra ma zakres pracy około 2 cali, co porównać możemy z kluczem do rur tej wielkości, ważącym około 2,5 kg, natomiast Cobra o wadze poniżej 1 kg jest znacznie bardziej poręczna, wygodna i przydatna w pracy. Kobrę stosować możemy tak naprawdę wszędzie. Używają ją zarówno instalatorzy elementów kanalizacyjnych, jak i mechanicy maszyn, mechanicy samochodów, ale także przydatna jest w zastosowaniach domowych, kiedy to na przykład musimy przejrzeć na wiosnę instalację wodną w naszym ogródku.